Dzień dobry, witam serdecznie. Zanim poinformujemy oficjalnie o decyzjach zarządu dotyczących wyboru pierwszego trenera naszej drużyny, chciałbym skorzystać z okazji i przyłączyć się do ogromnych gratulacji dla klubu Vive Tauron Kielce. To historyczny sukces klubu, ale również Kielc i całej sportowej Polski. Serdecznie gratuluję zawodnikom, którzy w niedzielny wieczór pokazali, że w sporcie tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Gratuluję wszystkim trenerom i wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego sukcesu, a przede wszystkim prezesowi zarządu Vive Targi Kielce, Vive Tauron Kielce, przepraszam, panu Bertusowi Serwasowi, który spełnił swoje marzenia, ale myślę, że spełnił też marzenia wszystkich Kielczan. Jeszcze raz gratuluję i życzę, aby w kolejnych sezonach klub odnosił podobny sukces. Przechodząc do tematu naszej konferencji, chciałbym poinformować, że zarząd Korona S A podjął decyzję o powierzeniu funkcji pierwszego trenera naszej drużyny obecnemu tutaj trenerowi Tomaszowi Wilmanowi. Myślę, że szerzej trenera nie trzeba przedstawiać, natomiast chciałem przypomnieć, że trener Wilman jest wychowankiem Korony, również jako, jako piłkarz, ale możemy powiedzieć, że jest też wychowankiem Korony jako trener. I tak naprawdę pierwszy raz w historii naszego klubu jest możliwość powierzenia tej bardzo odpowiedzialnej funkcji trenerowi, który tak naprawdę wyszkolił się w naszym klubie. Trener Wilman pracę trenerską rozpoczynał od pracy z dziećmi, młodzieżą. Był trenerem młodej ekstraklasy i przez trzy sezony był asystentem w sztabie szkoleniowym pierwszej drużyny. Te doświadczenia w przekonaniu zarządu są wystarczające, wiedza i kwalifikacje, kompetencje, które pozwalają objąć funkcję pierwszego trenera i jestem przekonany, że trener Wilman temu wyzwaniu sprosta.
Nigdy nie miałem oporów, żeby powierzać takie odpowiedzialne zadania ludziom młodym, ale ludziom oczywiście o odpowiednich kwalifikacjach. I ci młodzi ludzie, gdybyście Państwo prześledzili zmiany personalne w naszym klubie, udowadniają swoją pracą i zaangażowaniem, że te decyzje są słuszne. Jestem przekonany, że również tak będzie w przypadku trenera Wilmana. Żeby uciąć też wszelkie spekulacje i, i to, co prasa donosiła, chciałem powiedzieć, że tak naprawdę <clears throat> klub, zarząd klubu rozpatrywał dwie opcje wyboru trenera. Pierwszą opcją było powierzenie tej funkcji trenerowi Marcinowi Proszowi, który miałby kontynuować swoją pracę w Koronie, a druga opcja to właśnie opcja z trenerem Wilmanem, która ostatecznie została wybrana. I to może na początek tyle. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło. Jestem zaszczycony tym, że dostałem funkcję, możliwość pracy z drużyną Korony Kielce. Pracowałem na to długo. Uważam, że pracowałem ciężko. Praca została doceniona przez pana prezesa, przez zarząd klubu. Jestem bardzo zadowolony i, i nie mogę się doczekać już pierwszego treningu, pierwszych zajęć z chłopakami. Wierzę w to, że to będzie dla nas bardzo ciekawa przygoda. Jestem świadomy trudnego czasu, tego najbliższego, ale wierzę, że podołamy wspólnie z drużyną i osiągniemy zadowalający nas rezultat.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Poprosimy o pytania, tylko mam prośbę, żebyśmy się skupili na pytaniach dotyczących właśnie czy to trenera Wilmana, czy spraw sportowych, a wszystkie inne sprawy dookoła klubu pozostawili na inną okazję. Poproszę o pytania. Można się przedstawiać na początku, to trener też będzie miał okazję jeszcze tych z Państwa poznać lepiej, których jeszcze nie zna.
Tak, będzie łatwiej.
Maciek Sierpień, T V P trzy Kielce. Pytanie jeszcze <laughs> do, do prezesa.
Znamy.
Panie prezesie, na jaki okres jest podpisana umowa? Jaki cel jest stawiony przed trenerem Wilmanem? Bo chyba zawsze jakiś ten cel przed szkoleniowcem jest stawiany.
Została podpisana umowa na okres dwóch sezonów, z tym, że klub zarezerwował sobie możliwość przedłużenia tej umowy o kolejny sezon. Cele sportowe. Cele sportowe można powiedzieć, że się nie zmieniają z uwagi na sytuację, w jakiej klub obecnie się znajduje. To znaczy oczywiście będziemy walczyć o tą górną ósemkę, ponieważ w kolejnym sezonie system rozgrywek się nie zmieni. Natomiast naszym podstawowym celem jest, aby do drużyny wprowadzać jak najwięcej młodych zawodników, naszych wychowanków i, i zawodników z naszego regionu. I myślę, że ten aspekt również przyczynił się do decyzji zarządu, bo w moim przekonaniu wybór trenera Wilmana daje największe gwarancje, że, że ten cel będzie realizowany.
No do, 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 do trenera pytanie, Tomek. No znasz tych chłopców, chłopaków, którzy, którzy gdzieś tam są szkoleni w Koronie przez ostatnie lata bardzo, bardzo dobrze. Tak jak teraz myślisz o nich, tych ludzi, których jeszcze w pierwszym zespole nie było, kto może tak na, na szybko do, dołączyć i być tym, tak jak prezes mówi, piłkarzem, który, który gdzieś tam będzie się pokazywał w Ekstraklasie.
Liczymy na wszystkich, którzy będą przejawiali, pokazywali swoje możliwości, którzy będą prezentowali odpowiednią jakość. Yy, najmniejsze znaczenie będzie miało na pewno wiek zawodnika, yy, bo to nie ma znaczenia, czy ma lat trzydzieści, dziewiętnaście czy czterdzieści. Będą grali najlepsi, będą grali ci, którzy mają pasję, ci, którzy są, będą wykazywali zaangażowanie, będą grali ci, którzy dobro drużyny, dla których dobro drużyny będzie najważniejsze. I tym tylko się będziemy kierować. Mam sentyment dla chłopaków młodych, którzy trenują już z pierwszą drużyną kilka lat, dla tych, którzy będą wchodzić do pierwszej drużyny, ale to trzeba odłożyć na bok. Tylko racjonalne przesłanki będą decydowały o tym, czy oni będą grać. Będą mieli na pewno dostaną szansę, taką realną, być może pierwszą konkretną szansę, żeby pokazać, że zasługują na to, żeby grać w Ekstraklasie. Tylko od nich będzie zależało, czy ją wykorzystają i tylko oni ciężką pracą mogą udowodnić, że faktycznie tak jest i będą musieli to potwierdzać regularnie.
To wiadomo, że zawsze na końcu i tak ten wynik sportowy jest e, najważniejszy, czyli miejsce, miejsce w Ekstraklasie. No nie zawsze gra młodymi, perspektywicznymi nawet chłopakami tego, tego może nie zagwarantować, więc tylko na młodych zawodnikach tego zespołu pewnie będzie ciężko oprzeć.
Ale to nic takiego nie powiedziałem, że oprzemy ten zespół na młodych zawodnikach. Oprzemy zawodnikach No, zespół na zawodnikach, którzy będą prezentowali odpowiednią jakość piłkarską. I tak naprawdę ten trzon drużyny może składać w większości z zawodników starszych, ale ci młodzi mogą uzupełniać ten skład. Być może będą mieli większe pole do manewru i większą, większy wpływ na drużynę. To tylko i wyłącznie zależy od nich. Jest cały okres przygotowawczy, jest pięć tygodni do pierwszego meczu, plus cały sezon. Tak naprawdę tylko ciężką pracą mogą poprzeć talent, który mają, a mają bardzo duże możliwości. Do tej pory być może tego nie, nie pokazywali. Nie patrzymy wstecz. Nas interesuje tylko najbliższy trening, najbliższy mecz i ich dobry, właściwy rozwój. Tak naprawdę dostaną tą szansę, gwarantuję im to i będą ciężko pracować. Jak będą pracować, będą grać i będą mieć większy wpływ na drużynę.
Dwa pytania do trenera. Po pierwsze, sztab szkoleniowy jak będzie wyglądał? A drugie pytanie, czy będą duże zmiany kadrowe w zespole w porównaniu do tego zespołu, którego pan też przecież był jednym z elementów, czyli z poprzedniego sezonu?
Sztab szkoleniowy jeszcze nie jest znany dokładnie skład sztabu szkoleniowego, rozmawiamy z trenerami. Myślę, że w najbliższym czasie podamy do wiadomości, jak ten sztab będzie wyglądał. W tej chwili nie chciałbym żadnej deklaracji składać w tej, w tej sprawie. Jeśli chodzi o zmiany kadrowe, walczymy o to i robimy wszystko, żeby ten skład był jak najmniej zmieniony, żeby ten trzon pozostał. Rozmowy są prowadzone cały czas. Jednocześnie jesteśmy przygotowani na jakieś odejścia, na jakieś ruchy kadrowe i szukamy alternatyw, żeby to odpowiednią jakością zawodników, tych, którzy być może odejdą, zastąpić. Na tą chwilę żadnych konkretów nie ma. Spotykamy się na pierwszym treningu dziewiątego czerwca. Będą pewnie wszyscy zawodnicy, którzy są naszymi, którzy są związani kontraktami i, i tyle. Zobaczymy, co się będzie działo. Będziemy normalnie starać się pracować, a, a czas pokaże nam.
Pan już otrzymał warunkową zgodę na prowadzenie drużyny w Ekstraklasie?
Tak, jest złożone odpowiednie dokumenty, wszystkie, to wszystko jest na takiej drodze, że, że, że te papiery będą.
I, i rozpoczął się już ten kurs, w którym pan uczestniczył, UEFA Pro?
Tak, już uczestniczyłem w pierwszym zjeździe, będą kolejne, no, będą kolidowały może trochę z, z meczami, ale jakoś może w przerwie meczu wyskoczy.
Tomek, z trzema trenerami współpracowałeś na poziomie Ekstraklasy jako bliski współpracownik z Paczetą, z trenerem Tarasiewiczem, z trenerem Doszem. Która filozofia pracy jest Ci najbliższa? Czy może zupełnie inna i, i to będzie zupełnie jakby inny pomysł na prowadzenie zespołu i na prowadzenie atmosfery w szatni, treningów i tak dalej, i tak dalej.
Moją zaletą jest to, że potrafię samodzielnie myśleć. Dlatego od każdego z trenerów na pewno wyciągnę pewne rzeczy, które były, które mi odpowiadały, które służyły drużynie. Być może z pewnością to się przyda.
Wyciągnę wnioski z błędów, które też były popełnione, które też gdzieś tam byłem, byłem świadkiem tego, ale tam pewno pomysł na drużynę będzie mój, yy, będzie mój autorski i, i ja będę za to odpowiedzialny i, i wierzę w to, że drużyna będzie realizowała to, co sobie założymy, bo to będzie gra dla nich, wydaje mi się, optymalna i, i, i skuteczna.
Czyli bardziej więcej gry piłką, tak po, po bliżej trenera gdzieś tam faczety?
Chcemy wygrywać mecze, musimy się nauczyć, nauczyć wygrywać mecze, to jest dla nas najważniejsze. Oczywiście styl jest bardzo istotny, bo jest ważny dla kibiców, kibice są bardzo ważni dla nas i będziemy dbać o nich. Aczkolwiek wynik w pewnym momencie, wynik jest generalnie tak naprawdę wykładnią tego, co się dzieje. Ja wierzę w to, że jak będziemy dobrze grać, będziemy dobrze trenować, będziemy drużyną na boisku i poza nią, to będą odpowiednie wyniki.
A to przejście z roli asystenta, bo zawsze asystenci w szatni są bardziej trochę chyba na tej stopie koleżeńskiej, bardziej z piłkarzami niż, niż pierwszy trener. Będzie jakimś problemem, czy, czy tutaj raczej twój charakter jest taki, że szybko to stanie gdzieś tam, pozostanie tak jak było, czy, czy trochę tego dystansu trzeba będzie zrobić więcej?
Nie będzie żadnego problemu.
A to jest duża odpowiedzialność, Tomek, no jako pierwszy w historii tutaj trener z Kielc, który będzie miał okazję pracować z Koroną na poziomie ekstraklasy, no to taki gdzieś tam dodatkowy pewnie element, który może, może nie, nie może tyle co ciążyć, ale na pewno jest takim argumentem ważnym.
Idąc na konferencję, przechodziłem tym korytarzem, który nieraz przemierzałem. Nie, nie sądziłem, że będę mógł tak szybko stać się elementem tej ważnej i pięknej historii. Hmm. Odpowiedzialność jest bardzo duża. Na pewno zdaję sobie z tego sprawę. Jestem, jestem facetem. To jest jakby dla mnie nierozerwalnie związane z tym, że biorę odpowiedzialność na siebie w każdym elemencie mojego życia. Tak naprawdę tutaj tego nie mam żadnych obaw, jeśli chodzi o odpowiedzialność. Jeszcze raz podkreślę, że zdaję sobie sprawę z tego trudnego czasu, na jaki nas czeka, przygotowania drużyny, być może jakichś zmian kadrowych, ale absolutnie się tego nie obawiam. Jestem na to przygotowany, jestem świadomy tego, co nas czeka. Mam poparcie prezesa na razie. W związku z powyższym jestem pełen wiary i nadziei i będzie dobrze.
To może pytanie do, do, do pana prezesa. Panie prezesie, w którym momencie jakby ta wizja z trenerem Wilmanem wygrała? Czy w momencie, kiedy było wiadomo, że trener
Z trenerem Broszem próbowałem rozmawiać już dużo wcześniej, ale ponieważ prosił mnie, żebyśmy poczekali do końca rozgrywek i tak się stało. Trener Brosz przed rozpoczęciem pracy nie chciał wiązać się w tamtym momencie na dłużej. To była, to były warunki trenera, kontrakt roczny, bez żadnych zapisów o jego automatycznym przedłużeniu. Zależało mi bardzo na tym, żeby móc tą współpracę kontynuować i taka wola również była ze strony trenera. Ponieważ trener po zakończeniu rozgrywek przebywa na urlopie, więc zaproponowałem spotkanie na Śląsku i tam się spotkaliśmy. I w czasie tego prawie dwugodzinnego spotkania omówiliśmy dotychczasową współpracę. Ja przekazałem trenerowi moją ocenę tej pracy. Trener podzielił się swoimi uwagami, przedstawił również swoją koncepcję, w jaki sposób widziałby dalszą swoją pracę i w jaki sposób chciałby tutaj stworzyć drużynę. Ustaliliśmy po zakończeniu spotkania, że w przeciągu kilku dni dostanie informację ode mnie, jaka jest decyzja. No, decyzja nie była mm, pomyślna. Niemniej mm, tą pracę trenera Brosza oceniam pozytywnie, patrząc pod kątem wyniku, który pozwoli nam grać w Ekstraklasie w następnym sezonie. Natomiast no, tę ocenę przekazałem trenerowi w wielu innych aspektach i no, nie we wszystkich aspektach mogła być ona tak pozytywna jak w aspekcie sportowym, ale nie chciałbym już może do tego wracać. Tutaj przeważyła ta koncepcja i ta przewaga trenera Wilmana dotycząca jego wieloletniej pracy w Koronie i, i tego, że ja jestem o tym przekonany, że, że trener Wilman Koronę nie traktuje tylko jako miejsca pracy i uznałem, że, że takie rozwiązanie dla klubu będzie optymalne. Tym bardziej, że trener Brosz zakładał, że drużyna w kolejnym sezonie będzie zbudowana w ten sposób, że klub pozyska przynajmniej czterech, pięciu zawodników, może nie z samego topu, ale takich zawodników, którzy e, pozwolą włączyć się do walki o europejskie puchary. Ja uważam, że klub jest w tym momencie na takim etapie, że dopóki nie ustabilizujemy tej naszej sytuacji finansowej, to nas po prostu nie stać na takie rozwiązania i na takie ambitne cele. Z tym musimy poczekać.
Na giełdzie nazwisk ewentualnych następców trenera Brosza pojawiał się dosyć często trener Pacheta. To tylko były medialne spekulacje, czy było coś na rzeczy i czy coś się jeszcze może w tym względzie wydarzyć? Jeśli nie trener Pacheta, to nie wiem, na jaką funkcję, ale czy, czy jest szansa na to, że wróci do
Tak jak na początku Państwu powiedziałem, były rozpatrywane tylko dwie opcje. Wszystkie nazwiska, które gdzieś tam się pojawiały w prasie, z nikim, z nikim więcej zarząd klubu nie prowadził żadnych negocjacji. Natomiast pytanie dotyczące sztabu szkoleniowego. Zastanawiamy się też nad taką opcją włączenia do tego sztabu szkoleniowego doświadczonego trenera. Nie mówię w tym momencie o trenerze Paczecie, ale doświadczonego trenera, który, który byłby również odpowiedzialny za cały ten nasz segment szkolenia młodzieży i drużyny rezerw, ale byłby również członkiem sztabu szkoleniowego.
Ale nie wyklucza pan, panie prezesie, trenera Marcela Martineza.
No mogę powiedzieć wprost, że nie biorę tego pod uwagę z różnych względów, ale nie, nie zakładam, żeby trener Pacheta wrócił w tym sezonie do Kielc.
W związku z tym możemy, nie wiem, pewnie nazwiska nie, no ale jakąś profil tej osoby, kto to mógłby być, no bo rozumiemy, że, <laughs> że to trener, który doświadczony, no ale też bez jakichś tam szczególnych ambicji, żeby zbyt dużego wpływu na pierwszy zespół nie mieć.
Na Facebooku adres jakiś pan. Mailowy.
Ja bym chciał, żeby miał duży wpływ na pierwszy zespół w sensie przede wszystkim takim doradczym. Natomiast no, profil byłby taki, że przede wszystkim ten trener musiałby mieć bardzo duże doświadczenie, również e, trenerskie w Ekstraklasie.
To pytanie jeszcze może do trenera. Jakie te plany sportowe na najbliższe, na ten okres przygotowawczy? Spotkacie się dziewiątego czerwca, jeden obóz zaplanowany chyba w Wodzisławiu. Kiedy i jak, ile sparring, ilu sparring partnerów i jak to będzie wyglądało?
Mam tutaj małą ściągawkę, bo stres troszeczkę mnie zjada, więc musiałem być przygotowany inaczej. Dziękuję Kierowi za to.
Planujemy pracować w Kielcach do dwudziestego trzeciego czerwca, potem wyjeżdżamy na obóz do Wodzisławia do trzeciego lipca. W tym czasie planujemy zagrać kilka sparingów. Mamy umówione z Termalicą, z reprezentacją A F E, czyli piłkarzy bezrobotnych z Hiszpanii, którzy przyjeżdżają tutaj na obóz, oraz z Górnikiem Zabrze. Zaplanowane są jeszcze trzy inne sparingi na tą chwilę. Nie jestem w stanie podać dokładnie, z kim to będzie, nie mamy podpisanych umów, ale staramy się, żeby to byli atrakcyjni rywali, rywale, niekoniecznie z polskiej ekstraklasy, ale, ale z zagranicznych lig.
Te mecze w Kielcach też są planowane, te, te sparingi ligowe.
Tak, jest. Planujemy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jest remont obiektu, zdajemy sobie sprawę z tych też pewnych utrudnień, musimy się do tego dostosować, ale, ale jesteśmy po rozmowie z przedstawicielami Mosiru i na pewno tutaj jakiś mecz będziemy kontrolny rozgrywać.